Witajcie kochani, witam po dłuższej przerwie. Dzisiaj upieczemy czekoladowe muffinki. Potrzebne składniki to mąka, cukier, mleko, kakao, cynamon i proszek do pieczenia, olej i jajka. No to rozpocznijmy to gotowanie. Krok pierwszy to rozgrzać piekarnik do temperatury sto osiemdziesiąt stopni Celsjusza. Ja już mam rozgrzany, więc idę dalej. Formę do muffinek wyłożyć papierowymi papilotkami. Ja też już to mam zrobione, dlatego idę dalej. Do naczynia miksującego wsypać dwieście gram mąki pszennej. Wsypuję. Dobra, dalej. Dodać dwieście lub dwieście pięćdziesiąt gram cukru. Więc daję. O, już. Dalej. pięćdziesiąt gram kakao naturalnego, niesłodzonego. Dalej dodać dwieście gram mleka. Dalej dodać dziesięć gram oleju. Dalej, teraz dwa jajka. Dalej dwie łyżeczki proszku do pieczenia. Ja mam zmieszany proszek do pieczenia i cynamon. Dalej, dalej. Łyżeczka aromatu waniliowego. Wlewamy. Dalej założyć miarkę na pokrywę naczynia miksującego. Dalej. No i ustawić na pięć obrotów. Widzimy się, jak to wszystko się zrobi. Już ciasto jest gotowe, dlatego zdejmujemy pokrywę miksującą. miksującą.
Aromat jest cudny. Wyciągamy teraz i wlewamy. Już mam gotowe ciasto na muffinki, wlane, a do czterech foremek z ciastem właśnie dałam, dodałam truskaweczki. I teraz włożymy do piekarnika. Gotowe już, oczywiście nie mogłam się doczekać, dlatego jem babeczkę już. Więc kochani, tak zrobione babeczki wyglądają i zapraszam po więcej. Naprawdę polecam ten przepis. Zapraszam po więcej. No i dawajcie lajka, subskrypcję. No i do zobaczenia. Cześć, pa!